Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w budynku Zespołu Szkół w Kietrzu. Ja nazywam się Artur Rojek, jestem zastępcą dyrektora Zespołu Szkół w Kietrzu, no i oczywiście nauczycielem WF-u i z tej okazji chcielibyśmy Państwu opowiedzieć o sukcesach naszych młodych zawodników i zawodniczek na arenie wojewódzkiej, no i być może ogólnopolskiej. Są obok mnie chłopcy z rocznika 2011, którzy w ostatnich tygodniach rywalizowali w turnieju z Orlika na stadion. No i ku ciesze wszystkich zdobyli Mistrzostwo Województwa i w najbliższych dniach od 17 do 19 listopada będą reprezentować naszą gminę jako Kietrzanie 2011 w ogólnopolskich zawodach z Orlika na stadion. Jak dostaliśmy się do tego wielkiego finału i czego po sobie oczekujemy, no to ja może, nie wiem, może oddam mikrofon chłopcom, niech się wypowiedzą o wrażeniach, no i o tym, co sobie gdzieś tam zaplanowali na ten finał. No może Dominik pierwszy zaczniesz?
No, nazywam się Dominik Czarnecki. W pierwszej fazie turnieju rywalizowaliśmy ze Zdzieszowicami i Głubczycami. Z Głubczycami wygraliśmy 1-0, 4-1, 4-1, ze Zdzieszowicami 3-0.
Nie, 4-1.
Potem awansowaliśmy do finału wojewódzkiego. Pokonaliśmy w grupie Prudnik 1-0, a Kędzierzyn również 1-0.
Nazywam się Jakub Krawiec. W półfinale wygraliśmy z Dobrzeniem Wielkim 4-0, a w finale 1-0 z gminą Popielów.
Podsumowaliście już w zasadzie wszystkie wyniki, które doprowadziły nas do wielkiego finału w Warszawie. Co czujecie? Bo w zasadzie w ostatnich dniach mieliśmy tak napięty kalendarz, był długi weekend, więc jeszcze nie mieliśmy w zasadzie okazji porozmawiać. I co czujecie? Z jakim nastawieniem jedziecie do Warszawy? Co chcecie przeżyć? No oczywiście trzydniowa, fantastyczna impreza, turniej piłki nożnej plus oczywiście wisienka na torcie, czyli mecz Polska-Szkocja. Czego oczekujecie od siebie, chłopcy? Co zamierzacie? Czy jedziemy walczyć, czy jedziemy się dobrze bawić, czy jedziemy po prostu tylko na wycieczkę? No to myślę, że niech każdy się wypowie.
Moim zdaniem jedziemy od razu powalczyć, na pewno chcemy walczyć z tymi, to są wiadomo, że to są najlepsze drużyny w województwach. Chcemy bardzo powalczyć. Moim zdaniem mamy dużo argumentów, które mogą zaznaczyć naszą dominację nad rywalami.
Oraz no, takim moim celem jest co najmniej przejście fazy grupowej, żeby już zagrać na tym stadionie narodowym. No fajnie by było, żeby nam się udało na stadion narodowym chociażby zagrać, nie tylko pooglądać, jak gra Polska ze Szkocją.
Tak jak powiedziałem wcześniej, w dniach 17-19 listopada odbywa się finał krajowy z Orlika na stadion. No bardzo, bardzo wcześnie wyjeżdżamy, bo już w niedzielę mamy pierwsze rozgrywki od godziny 16. Na obiektach Znicza Pruszków faza grupowa się odbywa. No potem faza pucharowa już rozpoczyna się w poniedziałek. Dodatkowo będziemy również świadkami spotkania Polska-Szkocja. No i we wtorek już ta faza, o której tutaj Dawid Hołbiczko powiedział, czyli ta faza pucharowa. No miejmy nadzieję z naszym udziałem na Stadionie Narodowym. Oczywiście ważne jest i jeden warunek jest taki, że musimy zająć miejsca w pierwszej dwójce w grupie i wtedy jest szansa, że na tym narodowym zagramy. No na pewno dla chłopców duże przeżycie. Ja osobiście już raz w Warszawie na turnieju, bo w półtora roku temu z podwórka na stadion w Tymbarku również udało nam się awansować z chłopcami z rocznika 2013. No więc już tego troszeczkę smaku tego wielkiego turnieju poznałem. No aczkolwiek no fajnie, że jest ten rocznik 2011, który prowadziliśmy z trenerami tutaj od kilku lat. Chłopcy, którzy przeszli w zasadzie wszystkie etapy szkolenia. Jedziemy się dobrze bawić, jedziemy grać w piłkę, a jeżeli się nam coś uda ugrać, to na pewno będzie to na pewno dla nas duża, duża satysfakcja. Myślę, że tutaj postawię kropkę. Na pewno będziemy Państwa informować o bieżących naszych wynikach i o ewentualnym końcowym uzyskanym przez nas rezultacie. Ja mam tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę i pozdrawiam ze sportowym pozdrowieniem. Artur Rojek.